Witam wszystkich, Cytadela Niko. Dzisiaj kolejny vlog. Skansen w Maurzycach. Takie niebieskie domki starodawne, jak to w starej Polsce były. Tak wyglądał dom mojej prababci. Szkoła podstawowa. Kurczę, kiedy dzieci chodziły do takiej szkoły. Tak wyglądał pokój nauczyciela w 1850 roku. A tak szkoła podstawowa. Królowie polscy na ścianie. Jakieś dudka. Stary żuraw. Do zaczerpywania wody ze studni. Kolejny budyneczek. Jakieś wzory łowickie. Tu jeszcze taka izba mieszkalna. Wzory łowickie. Te charakterystyczne pająki, takie jak żyrandory. Jakieś zioła na ścianie wiszą na suficie. Może konopiek. Chałupa z drugiej połowy XIX wieku.
Jeszcze taka rekonstrukcja Młodej Polski po prostu. Jakieś pole, wiatrak, czy młyn pewnie. Kolejne domki w skansenie.
Cudownego.
Kolejne chałupki, wszystkie ponoć były rozkładane na części i przywiezione w to miejsce i złożone ponownie. Niezły patent.